Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie wczoraj, jeśli nie oglądaliście, zostaliśmy uratowani z 4000, zrobiliśmy 25 i stał się naprawdę olbrzymi comeback przez skrzyneczkę nitro. Dzisiaj kontynuujemy przygodę i miejmy nadzieję, że bitwy będą dla nas bardziej łaskawe, ale zanim to, no to oczywiście wspomnę tutaj o moim konkursie, gdzie na ten moment cały czas Nawaja Knife Doppler Sapphire stoi tutaj dla wpłacających z kodem adiksoon, więc jeszcze on tutaj jest dostępny na stronie. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziął na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie pisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie darmowe 4 zł oraz 20% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon macie 35% więcej bonusu do depozytu przy każdej wpłacie. Skoro nitro wczoraj nas uratował, to może dzisiaj weźmy sobie bota nitro jako sojusznika tutaj do pierwszych bitewek. I tak, widzę, że tutaj niestety skończył się evencik. Ale może i dobrze, bo to znak, że faktycznie pojawi się tutaj nowy event. A my spróbujmy sobie tutaj pierwszą bitwę stworzyć ze skrzynkami tutaj właśnie z tej serii nowej, dosyć świeżej. I tak, zespołowa, 4 graczy, stwórz antyterroryści, no i bota nitro tutaj zapraszam. Dosyć spory ma procent win rate, jeśli to o to chodzi. Przecież troll to w ogóle ma 20,5%, nie? Dobra, nitro. Wczoraj twoja skrzynka Jaka wielka korona na bitwie, ty, co jest? Zmienili tu animację korony. Ale olbrzymia. Dobra, ale już mieliśmy okazję z pierwszej skrzynki zobaczyć koronę, a już z drugiej mieliśmy okazję stracić prowadzenie. Także kurwa rekordowa strata <laughs> prowadzenia, nie? Ja pierdzielę, mimo że koronek nie trafili, to już to niestety... Już niestety widzę tą bitwę bardzo słabo, nie? Jak oni już praktycznie w każdej skrzynce, którejś z nich musi coś trafiać, to już mi się to tak średnio podoba, nie? Naprawdę dosłownie w każdej skrzynce oni coś trafili. Ajajaj, no dobra, nitro musi się odpalić niestety. Tutaj jesteś ty potrzebny w tym momencie, bo... O matko, dobra, dobra. Motylek za 21 koła.
No, że tak powiem, nie ma szans już chyba raczej. Nie ma po prostu szans. To tutaj jest, o nitro się teraz odpalił. Meduza na samym końcu. Ja pierdolę. Ja pierdzielę. Czy wy to widzicie? Przecież jak to wygramy, to będzie rekordowa bitwa jakaś. 2 na 2, no taki... Proszę, proszę. Ej, dobra, dobra, nie wierzyłem, nie wierzyłem. Battle Knife drugi wypad. Nie, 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 proszę, nie. Błagam. Jest, jest chyba dobrze. Jest prowadzenie proste, tylko teraz nie spierdzielić. Mamy, mamy, mamy? Ja pierdolę. Ja pierdolę, czy wy to widzicie? Czy wy to... <laughs> Holy shit! Dobra, to wszystko... Nie, dobra, to poniżej tego sprzedajemy. I kontynuujemy bitwy 2 na 2 z nitro. Ja pierdolę, ty, co jest? Co tu się wydarzyło? Nie no, tego to się nie spodziewałem, że my tu comebacka zrobimy. Jeszcze mamy tu praktycznie tyle, ile mieliśmy na początku, a w ekwipunku takie skiny. Dobra, dobra, case battle, wracamy do gry, wracamy do gry, to jeszcze nie jest koniec, to jest dopiero początek, mam nadzieję. Co tutaj to... Dobra, jeszcze raz daję tą skrzynię, jeszcze raz ona tu musi wlecieć zdecydowanie. I do tej skrzyneczki musimy coś dobrać, a może laba dobierzmy, 10 takich labów. Dobra, zespołowa. 4 graczy bez underdoga, antyterroryści, może teraz stronę zmieńmy. No i zapraszamy bota nitro. Bot nitro, Boże, jak co nam wczoraj skrzynka, bo wczoraj skrzynka Nitra nam pomogła na Jokerze, a dzisiaj bot nitro, co tam wjechał i rozjechał, to jest po prostu głowa mała, nie? Dwa motylki, ja pierdzielę, i to jeszcze z takiej skrzynki za 450 zł, takiego czegoś to naprawdę nie widziałem. W końcu ta skrzynia się odpaliła. A dwa razy najlepsze skiny, dwa gamma dopplery. Ja pierdolę, a to najlepszy to nawet Joker nie był, to po prostu klasyczna skrzynia. Naprawdę takie bitwy dawno nie widziałem. No to jest rekordowa chyba bitwa 2 na 2. Czegoś takiego jeszcze nie było na tym kanale, <laughs> także to jest legendarny odcinek. I jeszcze to nie jest koniec, jeszcze niech tutaj coś nam się święci. Bo w tej bitwie znowu bot nitro odstaje, znowu on, ale on tutaj wierzy, że zrobi to samo co wcześniej i już zaczyna. Już zaczyna, daje nam prowadzenie, a to jest taka dosyć procentówka teraz, co wjechała. No tutaj albo będzie grubo, albo wcale, że tak powiem. Albo będą koronki lecieć, albo takie skiny jak właśnie nam. No i niestety jest pierwsza korona, ale ta korona jest olbrzymia, nie? Oj, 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 oj. No jeszcze nie powiem, że to jest przegrane, bo tutaj jedna korona, nawet dwie nam mogą pod rząd z nitro wylecieć z jednej skrzynki. Takie też rzeczy się zdarzały tutaj na bitwach 2 na 2.
Ale czy tak się wydarzy, czy jakaś korona tutaj dla nas, no jedna musi, jedna przynajmniej z tej skrzynki musi wylecieć, bo to będzie tragedia, jak ani jedna nie wyleci z tej skrzyneczki. Dawaj. 3 do końca. Akurat jedna nam wylatuje. Oj, teraz to już... Teraz to już po bitwie chyba. Po bitwie. Raczej. No chyba, że nam dwie korony od tego momentu Ja, dobra, GG. Kurwa, niestety, niestety. Niestety pierwsza bitwa przegrana, ale cały czas jest dobrze, cały czas jest dobrze, cały czas jest konkretny tutaj proficik na tym odcinku. Jedna bitwa wiosny nie czyni. Kolejna naprawdę konkretna bitwa, gdzie tutaj dosyć konkretna suma była. Ta skrzynka zdecydowanie do bana, nie? Wypierdzielamy ją. Ta zostaje. Nawet w tej bitwie tutaj fajnie się pokazała. Także ta niech będzie. I ja chcę może jeszcze tego lorda, nie? Tego lorda. I niech będzie takie coś. Twórz bitwę, antyterroryści. Znowu dajmy sobie tutaj oczywiście bot nitro musi tutaj wlecieć obowiązkowo dzisiaj. Jest głównym tutaj bohaterem. I jeszcze level mamy, dobra, ale ten level... To jest grane! No teraz szczerze nie wiem, nie widzę już tego, żebyśmy to mieli wygrać. Kurwa mać. Ja pierdzielę, trzeci motylek z tej skrzyni. Za ponad 20 koła. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Wiatr nie wieje, kij się chwieje. To tragedia, tragedia. Musimy się zmotywować. No niby wcześniej taką bitwę wygraliśmy. No wcześniej taka bitwa była wygrana, no ale... Ale to był mega fart, mega fart, że w ogóle te motylki tutaj lecą. Ja zaraz idę zobaczyć, ile tam jest procent na te motylki, bo ja się czuję, jakby ta skrzyneczka była na Jesterze jakimś minimum, na Jokerze. A tutaj te motylki lecą jeden po drugim dzisiaj. O, takiego akacza ostatnio wypłacałem. Czy nawet troszeczkę w lepszym stanie on był. Bo chyba za 2 koła. Factory New. Ajajaj, no nie wiem, no nie widzę tego już, niestety, no niestety już tego nie widzę. Jeszcze tutaj wylatuje Poseidon, nie? A, nie każdy już facet z widłami to Zeus. Tam kurwa Poseidon. Niestety. 4 skrzynie. No i dwie bitwy, no powiem wam, że już tak zaczynam myśleć, żeby już chyba odpuszczać, nie? Tak szczerze, po tej wygranej pierwszej naszej bitwie, no bo już te dwie bitwy to już katorga, a ta to już w ogóle taka katorga, że tutaj jedynie co mogłem zrobić, to sobie pooglądać, jak przepierdzielam. A jeśli chodzi o nasz ekwipunek, wygląda to bardzo dobrze, był większy minus, no znaczy był zdecydowanie większy plus, ale wiecie co, ja sobie te skinki zostawię, mamy tu do odebrania chyba darmowe free case'y, tak? Nie. Nie, wczoraj o innej. Mamy tutaj darmowe punkty za level.
Czy my to chcemy odebrać? Dzisiaj. Co my tutaj mamy? Czekajcie, tutaj odbierz nagrodę. Gdzie to jest? Tutaj odbierz 10 koła. Dobra, nie, czekajcie. Ja sobie jeszcze sprzedam tego skina i ostatnią bitwę zrobię i tego howla zostawimy. I ewentualnie na tym skończymy odcinek. I tak jest konkretny, gigantyczny profit, więc tutaj mogę się jeszcze jakoś leciuteńko podratować. Dobra. Główny bohater dzisiejszego odcinka. 4 osoby. Let's go. To jest popierdzielone, ile dzisiaj tutaj tych motylków wyleciało z tej skrzyni. Jest pierwsza kosa. Dobrze, dobrze. Jak nie wyleci motylek, to może zgarniemy tutaj tą bitwę. No chyba że dla nas wyleci, to wtedy to definitywnie zgarniemy tą bitwę. O, jest AK. Dawaj, 450, 450. Rzucaj tutaj, skrzyneczka, ja pierdzielę, co ona dzisiaj zrobiła? To, co dzisiaj dosłownie tam wyleciało, to przejdzie do legendy przez cały odcinek z tej skrzyni. Ile razy ją otwierałem, to czegoś takiego nie widziałem i nagle z bomby takie rzeczy tutaj dzisiaj na wizji. Oj. Wychodzi na prowadzenie? Nie. Dobra, i jeszcze trafiamy ostatnią bitwę, dziesiąt... I to jest koniec, to jest definitywny koniec, ja się, widzowie, z wami żegnam. Dzisiaj legendarny odcinek na bitwach 2 na 2, zdecydowanie rekordowa suma. Dziękuję ślicznie, że oglądaliście, widzimy się w kolejnych odcinkach, kocham was, nara.